Cześć widzowie, jestem w skansenie taboru kolejowego w Chabówce. Tutaj jest kilka ciekawych lokomotyw. Jest OL 4944, a za nią stoi PT31 i PT47. Tu mamy różne pługi. Ciekawe. Tam stoją ryflaki. Tutaj tender od TY2. Stoją też jakieś tendrzaki. Tu chyba TKT1. Wagon pocztowy. Czy tam bagażowy. Tutaj stoi też taka mała platforma. To jest hala, w której trzymane są różne pojazdy. Stoi SN 61 168, który przechodzi aktualnie naprawę. Taka piękna maszyna. Mamy też oliwkowy wagon i TKT48 w środku. I tu jest kilka tędrzaków. Tutaj taki tędrzak mały. Tu TKP 2011. Tu OKL 27. I jeszcze TKW2 sobie stoi. Tu wagon pocztowy. Stacja Chabówka. TKW2 114 i TKP 153. Teraz idę zobaczyć inne lokomotywy, a mianowicie TR-11 i TR-12 oraz wąskotorowe parowozy. Tu mamy linię kolejową.
O, już widać TR12. Tam jakiś wagon motorowy stoi. O, tutaj taki pług. Ciekawy egzemplarz. I tutaj mamy jeszcze TW53. Wąskotorowy parowóz produkowany przez Fablok. Tutaj stoi też wagon boczniak, za nim pocztowy oraz reflaki, pług odśnieżny. Tu stoi kilka ciekawych parowozów, między innymi jest TKT-49, TKT-3 i TP4. Tutaj stoją jeszcze dwa inne wąskotorowe parowozy. Tu jest LAS 47 i nie wiem, co to za parowóz, nie przypadkiem TX26? Tak, TX26 o numerze 427. Tu jest OL12. Piękna austriacka maszyna w zielonym malowaniu. I tutaj jeszcze TR12. Kiedyś jeździła. Trochę są zaniedbane niestety te dwa parowozy. A jeszcze kilka lat temu jeździły. Jest TP4 i Rumun ST43 o numerze 422. Tam stoi jeszcze dźwig PKP Cargo. Tam widać EU0701. Tu mamy TP4 259. Parowozownia w Chabówce, dyrekcja krakowska. Stuletnia ponad lokomotywa. TKT3 numer 16, jedyny zachowany egzemplarz tej serii. Oraz TKT 49 o numerze 1, jeszcze niedawno, kilka lat temu był czynny. Tutaj wagon boczniak.
Mamy tutaj też SM4 i LS60. TKH49. Tutaj dźwig. Stary wagon. Deutsche Reichsbahn. LS60. Manewrowa lokomotywa. Zajrzę do kabiny nawet. O. Coś tam chyba jedzie. Jedzie coś. Chyba to było T41. Nie zauważyłem, co to dokładnie było. Tu mamy SM4. Również unikatową dość lokomotywę. A nie, to był ED72. Jednak. Zmyliło mnie trochę, bo o tej porze miała jechać Małopolska, ale przejechała jednak chwilę wcześniej. Tu jest chyba SM40 lub też SM41. Są tak nie, SM40. SM4001. Pierwszy egzemplarz. Tutaj TY23 oraz chyba PT47. A nie, to jest ten, TY37. Tu mamy SM4001 i SM41 też 01. Piękne lokomotywy węgierskie, choć już mocno zaniedbane. Tutaj mamy TR202, a obok stoi TW12, też bardzo stara konstrukcja. TR202 o numerze 19. Tutaj TY2, TY51 też stoi. TY43, o, odmiana zbudowane w polskich fabrykach z niemieckich części. Tutaj kolejna ciekawa lokomotywa. Kolejny TY51. A tutaj TY45 o numerze 386 z tendrem od TY2.
O, reflektory Polak. TY42 107? Jak? Przecież to jest czynna lokomotywa. To jest chyba od niej tender. Tu OL49. Tak, to jest stary tender od TY42 107, ale lokomotywa to TY42 o numerze 19. I jeszcze tu stoi jakaś też TY bez tendra. Będzie remontowana będzie chyba, albo już nie. Nie ma osłon. O, TY4219. Piękna lokomotywa. Choć mocno zaniedbana. Tutaj mamy semafor kształtowy i różne stare jeszcze konstrukcji drewnianej wagony kryte oraz węglarka też jest. Tu jest taki ciekawy wagon z budką hamulcową, a tutaj też ciekawa konstrukcja, trójosiowy wagon. Tu jest jakiś płotek, ja tu może tu przejdę, ale chyba jednak nie, tędy pójdę. Wzdłuż tych wagonów i tu są jeszcze jakieś inne maszyny. Cały rządek takich starych wagonów, tutaj węglarka, PKP, seria WDDO, tutaj wagony kryte, TY2 1184. Tutaj urywa się tor i na trawie stoi jakiś TY. Tutaj bardzo ładny TY42 19. Mocno zaniedbany i mam takie jakieś wrażenie, że on kiedyś chyba jeździł. Jeżeli ktoś wie coś na ten temat, to niech napisze w komentarzu. W sensie, tak mi się wydaje, że on był chyba kiedyś czynny jeszcze niedawno jako jakiś pojazd historyczny, tak jeszcze jakieś 20 lat temu. Coś takiego. A tu stoi jako pomnik uziemiony na odciętym torze TY kolejny z innym takim dość ciekawym tendrem. Tutaj mamy cysternę DEC. Ryflaki. O! Coś jedzie. To sobie przejdziemy tędy i zobaczymy, co to. Szlabany się zamykają na przejeździe. Przejdę sobie tędy, koło ryflaka. Tu stoi jeszcze taki parowozik TKH.
Szlabany się dopiero zamknęły. Jedzie ED72. A ja tymczasem wracam z powrotem do skansenu. Tutaj stoi sobie ten TKH parowóz. Tutaj ruflaki. I tutaj wagon drugiej klasy. Łamany drugiej i trzeciej. Tutaj stoi Rumun ST43 422. I tutaj taki parowozik mały. Z tego co pamiętam, chyba najstarszy w Chabówce. TKB1. Tak, 1878 rok. Tutaj mamy OL12 7 i drugi parowóz TR1225. Tutaj taki wagonik osobowy, też łamany drugiej i trzeciej klasy. Tu wapniarka, kolejny wagon osobowy, cysterna, chyba wagon salonka tutaj się znajduje.
Pocztowy. A nie, wagon ogrzewczy, ciekawe. Pierwszy raz taki widzę. Mocno nadjedzony przez rdzę. Tutaj stara jakaś węglarka. Platforma. Jakiś dziwny szynobus. Chyba jeszcze budowy przedwojennej. Nic w środku nie ma. I tutaj jeszcze stoi EU07 01. Oj, wąski przesmyk. Ale się zmieszczę. Są tu jeszcze jakieś wagony oraz EP02. Na tym będę już kończył. Dziękuję za obejrzenie. Jeżeli chcesz, to zostaw subskrypcję, lajka. Dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia. Cześć.